Jezus po całym dniu nauczania i usługiwania ludziom postanawia przeprawić się na drugą stronę Jeziora Galilejskiego. Ta przeprawa mogła trwać około 2 godzin. W tym czasie zmęczony zasypia, a w trakcie drogi na drugą stronę zrywa się wielka burza. Ta nawałnica była gwałtowna, niespodziewana i większa niż zwykle. Uczniowie znaleźli się w niebezpieczeństwie. Zwróćmy uwagę, że część z apostołów była rybakami. Wielokrotnie ci rybacy łowili ryby właśnie na tym jeziorze, więc znali warunki, jakie tam panują. Mogli się spodziewać burzy. A jednak ta burza wyraźnie ich zaskoczyła i przeraziła. Na początku apostołowie, wśród których, przypomnę, wielu było rybakami, chcieli wziąć sprawy w swoje ręce. Jezus był im niepotrzebny. Niech sobie śpi. Chcieli coś zrobić według swojego planu. Przecież wiedzą, jak zabezpieczyć łódź, przecież wiedzą, jak się zachować w czasie burzy. Ale kiedy ta burza ich przerosła, kiedy łódź napełniała się już wodą i wydawało się im, że zatoną, wtedy postanowili obudzić Jezusa. Nie po to, by Go poprosić grzecznie o to, by im pomógł, ale obudzili Go i zaczęli Mu robić wyrzuty. <clears throat> Czy Ci jest obojętne, że giniemy? Nic Cię to nie obchodzi? Jakże często, moi drodzy, jest i również w naszym życiu. Nie zawsze prosimy w takich prozaicznych sytuacjach Pana Boga, by nam błogosławił, a w niektórych, kiedy się już zaczyna wielka burza, mamy pretensje do Pana Boga, że się nami nie interesuje, że nam nie pomaga. Co to wydarzenie z nad Jeziora Galilejskiego może nam jeszcze mówić? Ta sytuacja jest przede wszystkim obrazem naszego życia. Nasze życie płynie. Czy chcemy, czy nie, mijają dni, miesiące, lata i zmierzamy nieuchronnie na drugą stronę naszego życia. Czasami to nasze życie to jest żegluga spokojna, słoneczna, przyjemna, radosna. Czasami w swoim życiu doświadczamy szczęścia, ale też pojawiają się w naszym życiu większe czy też mniejsze burze. Wielu uczniów Chrystusa, wielu chrześcijan ma takie oczekiwania względem Pana Boga i tak uważają, że jeżeli ktoś wierzy w Boga, jeśli jakoś trzyma z Panem Bogiem, buduje z Nim relacje, to Bóg na pewno uchroni go od wszelkich burz życiowych. Może uchroni, a może nie uchroni.
Pan Jezus nigdy nie obiecywał i nigdzie nie mamy takiego zapisu w Piśmie Świętym, nigdy nie obiecywał, że jeśli ktoś będzie Jego uczniem, to jego życie będzie sielankowe tutaj na ziemi. To, że jestem chrześcijaninem i to, że wierzę Jezusowi, nie oznacza, że będę chroniony przed wszystkimi burzami życiowymi. Nawet najwięksi święci przechodzili przez burzę. Na przykład święty Paweł, wielki człowiek, wielokrotnie był rozbitkiem na morzu. Tam go dopadła burza. Kilkakrotnie był kamienowany, był więziony. Zresztą los pozostałych apostołów też nie był łatwy, mimo wybrania, mimo tego, że żyli blisko Pana Boga. Choć też są tacy ludzie, którzy uważają, że jak będę żył blisko Pana Boga, będę się więcej modlił, to wiele krzyży mnie spotka w życiu, wiele będę miał takich trudności i burz. Też to tak nie działa. Też to tak nie działa. To nie oznacza, że jak jestem blisko Pana Boga, to będę albo super chroniony, albo jak będę blisko Pana Boga, to będą spadały na mnie krzyże. Każdy z nas w swoim życiu przeżywa jakieś burze, jakieś trudy, burze utraty kogoś bliskiego, czyjaś śmierć, burza różnych konfliktów, nieporozumień. Oby było ich jak najmniej. Ale nie jest to wykluczone, że one przyjdą, niezależnie od tego, jak żyjemy blisko do Pana Boga. Słońce świeci dla dobrych i dla tych niedobrych, dla wierzących i tych niewierzących. I burze doświadczają tak samo jednych, jak i drugich. Pytanie tylko, czy my dostrzegamy na łodzi swojego życia Pana Jezusa. Pytanie jest, co się dzieje z nami, gdy przychodzą burze. Często jest tak, jak przychodzą burze, że dzieje się jak w przypadku apostołów. Pojawia się pokusa, aby sobie pomyśleć albo powiedzieć: Bóg o mnie zapomniał. Bóg się mną nie interesuje. Gdzie jest Bóg? W czasie II wojny światowej w obozach koncentracyjnych wielu zadawało sobie właśnie takie pytanie, ale też dzisiaj niektórzy zadają sobie pytanie z perspektywy czasu i mówią, gdzie był Bóg w obozach koncentracyjnych? Jak tam była taka burza, taka sytuacja. Przecież w tych obozach byli i dobrzy, i mniej dobrzy, i wierzący, i niewierzący. Moi drodzy, tam w tych obozach niektórzy wątpili, niektórzy tracili wiarę, niektórzy mieli pretensje, tak jak apostołowie na łodzi, która tonęła. Czy cię nie interesuje, że my tu giniemy? Ale byli też tacy i w tych obozach, i w różnych sytuacjach życiowych, kiedy przychodzą burze, są tacy, którzy właśnie w takich sytuacjach zbliżają się do Pana Boga. I właśnie w takich sytuacjach na nowo budują relacje z Panem Bogiem i Mu ufają.
Apostołowie w czasie szalejącej burzy na morzu na początku pozwalali Jezusowi spokojnie spać, bo mieli swój plan opanowania sytuacji. Znali się na tym, byli rybakami. I czyż w naszym życiu nie jest tak czasami, że są takie kwestie w naszym życiu, wtedy szczególnie kiedy jest tak dobrze, kiedy nie ma żadnej burzy, kiedy uważamy, my sobie sami poradzimy. Pan Jezus może sobie gdzieś tam śpi, my mamy plan. Czy my do takich zwykłych, prozaicznych sytuacji dnia codziennego zapraszamy Pana Boga? Nie tylko wtedy, kiedy są burze, ale do tych zwykłych sytuacji. Apostołowie, którzy byli świadkami tylu cudów dokonanych przez Jezusa, widzieli Jego moc, zostali przez Niego powołani spośród wszystkich współcześnie żyjących na świadków, na apostołów, a oni przychodzą i zarzucają Jezusowi brak miłości i zainteresowania się ich losem. Moi drodzy, Pan Jezus nie mówi nam, że w naszym życiu ludzi wierzących nie będzie burz, ale Pan Jezus obiecuje nam swoją obecność i swoją moc w czasie naszych burz. Jeśli nawet w naszym życiu pojawią się takie burze, mocne burze, to my jako ludzie wierzący nie powinniśmy wpadać ani w lęk, ani w przerażenie, nie powinniśmy wchodzić w rozgoryczenie. Chrystus jest z nami, chce nam pomóc, bo nas kocha. W każdej życiowej burzy pamiętajmy, że Jezus jest obok nas. On nie śpi, choć tak czasami nam się wydaje. Chciejmy Go dostrzec i chciejmy Mu zaufać. Ta burza na Jeziorze Galilejskim po coś była i nasze życiowe burze też po coś są, skoro je Pan Bóg dopuszcza. Czasami takie burze są nam potrzebne, żebyśmy zrozumieli, że nie jesteśmy do końca panami swojego życia. Te burze pokazują nam, że potrzebujemy Bożej łaski. Nie tylko tej Bożej łaski potrzebujemy, kiedy są burze, ale w każdej sytuacji naszego życia. Bo nie wszystko zależy od nas, a właściwie to nic nie zależy od nas. Każda chwila jest łaską Bożą. Każda chwila jest tym czasem, do którego powinniśmy zapraszać Jezusa. Jezus nas kocha w naszych powodzeniach i niepowodzeniach i oczekuje, żebyśmy Mu ufali i wierzyli w każdej sytuacji naszego życia. Amen.